No cześć.
Chodź, mam ci oddać coś, bo Rafała nie ma. Dzwonił do ciebie, nie?
No. Dzwonił.
No to...
To ty jesteś pr- pracownikiem jakim? Cywilnym?
Ja?
Czy tutaj robisz tutaj w tej, w tej stolicy rozpusty?
No będzie. Nie wiesz, gdzie ja robię? Coś.
Kurde, nie wiem, no.
Nie wiem.
Wiem, gdzie twój brat robi, kurde.
Gdzie?
No gdzie?
Gdzie?
No gdzieś tam robił, no. Jak robił, to robił, to wtedy wiedziałem, no.
Może na komendzie coś robił?
Nie, na komendzie nie, on gdzieś tam w starostwie chyba, gdzieś coś, nie? Robił?
Robi!
<clears throat> No.
Dobra. Nie ma, nie ma Rafała.
No nie ma, bo pojechał, umówił się i pojechał, nie?
Pojechał.
Taka firma, nie?
Znaczy wiesz, no, ma zlecenie i jedzie, nie? Dobra.
Ja też jak mam zlecenie, to jadę.
Dobra, chodź, chodź. Mam ci przekazać
No.
sześć opakowań z zawartością białego proszku.
No kurde, zajebiście.
Dobra.
Na to czekałem.
Yy, zabezpieczony taśmą. Trzy telefony komórkowe marki Sony, pendrive plus, sześć sztuk kamer marki Sony, plastikowe pudełko z baterią Sony, saszetka z napisem Sony, walizka z koloru bordowego, sześć plików ulotek w formie ban banknotów i przenośna waga elektroniczna.
Elegancko.
Dobra, otwieraj, sprawdź sobie yy, i pokwitować mi, nie? A jak masz jakieś zastrzeżenia, to do tych, co to wysłali.
Jak to kurwa zrobić?
Dobra, gdzieś, gdzieś tam było. No tak, żebyś se tego nie po...
Żebym miał jak stąd wyjść z tym.
No, no.
Najbardziej to mi zależy na tych, na tych opakowaniach.
Słuchaj, yy, no ja mam ci to wydać. Masz mi pokwitować, więc...
No, no dobra, no. Szkoda, że pistoletu tam nie ma wpisanego. A był.
Ja mam tyle.
Co tam u ciebie słychać? Nudzisz się tutaj pewnie.
Tak. <laughs> Tak jak widać, pracuje się, jak się pracuje, nie?
Kurde. No tylko, no, no co?
A u ciebie co tam słychać?
No robi się. W środę ustanawiam rekord Polski w jeździe na tylnym kole, wiesz? Chcę pojechać dwieście pięćdziesiąt na lotnisku.
O. Ale gdzie? O.
W, w Łężu, nie?
Jeszcze jeździsz?
No coś tam jeżdżę, nie? Bardziej u szkole w jeżdżeniu niż, niż jeżdżę.
No. Gdzie teraz tego, gdzie teraz się podziewasz?
W Zakrzówku siedzę cały czas, no.
Tam cały czas?
Także jakbyście coś chcieli, to...
To tam. Dobra, to wiesz.
To tam.
No ja od ciebie nic nie chcę. <laughs> I przekazał, przekazał mi kolega, mam ci to.
No. No ale ładnie zapakowane.
No su, o.
Co to było?
Zestaw do pobierania materiałów genetycznych.
No, zajebiście, no.
O. Dobra, no i okej, wyciągnij sobie.
No.
Miałeś w takiej walizce?
Tak.
Dobra. Jak miałeś w takiej walizce, to okej.
Dobra.
No pudełko też dla ciebie, nie?
<clears throat> Cieszę się.
Dobra, Krzysiek, sprawdź sobie po kolei, co tu masz.
Mm.
No.
Dobra. Czyli tak.
Sześć. No by się zgadzało. Chcesz przeliczyć?
Ulotek... Co?
Chcesz przeliczyć?
Nie, to jest twoje. No czego ja mam liczyć? Sześć plików ulotek w formie banknotów. Sprawdzaj. Jest sześć?
No jest.
Okej. Okej, dobra. To tak.
Sześć kamer? Sześć.
Yy, sześć tych mamy.
Fajka, nie?
Yy, kamer marki Sony.
Sześć.
Dobra, poczekaj.
Zgadza się.
Yy, saszetka z napisem Sony, to będziesz miał to.
Tak.
Dobra. Jest? Jest.
Bateria się zjebała.
No dobra. Yy, waga.
Rok leżało u was.
Waga?
Jest.
Waga elektroniczna. Okej. Jest. Co to masz? Telefony.
Telefony.
Teraz musisz mi powiedzieć marki Sony, wszystkie?
Tak. Sony, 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 a ten też Sony.
Sony, Sony, Sony. Dobra. Co masz dalej? Sześć opakowań zawartości białego proszku, w tym jedne zabezpieczone taśmą.
No. Bo się tak przesypywali tam. Czekaj, muszę przetestować, czy to ten proszek, co tutaj był, nie?
Nie wiem, co to za proszek.
No dobrze. No, to ten proszek.
No dobra.
W Ameryce policjanci tak sprawdzają, proszę ciebie, wiesz. I co?
Yy, sześć opakowań jest?
Raz, dwa, nie wiem, no tak.
Licz.
W proszku?
Żebyś nie zarzucił.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Zapakowane jest.
Tak. No. I tu mam sześć też.
Yy, sześć, dobra.
Wszystko sześć, jak diabeł, kurwa.
Walizka koloru bordowego. Zgadza się, że to twoja walizka?
No jest, no.
Dobra. I pendrive plus.
Jest pendrive plus.
Good?
Good.
Pendrive plus.
Dobra.
Dobra, Krzysiu, to tak.
Podpisywać.
Yy, kwituję odbiór. Ładnie napisz. Napisz jeszcze tak. Yy, dzisiejsza data.
Hmm.
dwudziesty dziewiąty zero ósmy.
No.
Mhm, dwa tysiące dwudziesty drugi. Dobra, kwituję odbiór. Wszystkich pozycji. Zgadza się?
Tak.
Wszystkich pozycji. Pozycji. Yy, jakie zastrzeżenia masz co do tego? Bez zastrzeżeń, tak?
No, no nie ma pistoletu.
No to słuchaj, ja mam tyle. Pistolet to musiał pójść, wiesz na co, jeżeli był...
Do prokuratury pewnie.
No właśnie.
I robił tam kurnia ten.
Więc y, masz te wszystko.
Tak.
Odnośnie tych rzeczy masz y, jakieś zastrzeżenia?
Nie.
To napisz, nie mam zastrzeżeń.
Nie mam za...
Mam zastrzeżeń. Trze, że...
Kurwa, przez dwa ży? Nieważne.
Dobra, tak się podpisałeś.
Ale no dobra, ale to przez zastrzeżeń przez jakie ży się pisze?
Nie mam zastrzeżeń. No to tak dobrze napisałeś.
Tak? Myślałem, że źle.
Yy, słyszysz? Chcesz to pudełko?
Nie chcę tego.
Dobra, to to pudełko do wyrzucenia.
Będziecie mi komu innemu wyślecie, nie?
Wszystko. Oddam to, oddam to Rafałowi. O, wszystko.
No.
Dobra, Krzysiek, odprowadzam cię.
Dobra, chodź mnie wyprowadź, nie?
Odprowadzam cię.
No.
A poza tym co tam porabiasz? Pracujesz gdzieś, coś robisz?
Ja na L cztery siedzę, wiesz, ja idę do roboty na L cztery, ja mam tą chorobę afektywną dwubiegunową, mam renty tysiąc dwieście pięćdziesiąt, do tego mam, proszę ciebie, idę za pięć tysięcy do roboty, a potem po trzech miesiącach, kurde, wiesz, na spokojnie idę na L cztery.
Mhm. Mhm. Mhm.
I co miesiąc idę do lekarza, lekarz mi pisze, osiemdziesiąt procent z czterech, z pięciu tysięcy ile jest?
No.
cztery tysiące, tak?
No jest na czysto, no.
No, no to cztery plus tysiąc dwieście renty, dzień dobry. I się robi piątka, kurde, za nic nie robienie, tak?
Masz.
Plus jeszcze sobie coś tam zarobię na motorach, wiesz, o co chodzi, nie?
Jeździsz jeszcze? Jakieś dajesz jakieś te?
<clears throat> No czasem daję, po, daję, daję kursy, daję pokazy, jak trzeba, nie?
Kursy inne? Masz dalej tego żółtego z tymi tymi? Czy jeździsz tam gdzieś po festynach?
Mam, mam żółtego, no nie jeżdżę po festynach.
Dobra, wszystkiego dobrego.
Pozdrów tego, Marcina Rubaszkę.
Dobra. Trzymaj się, na razie.
Dobra, trzymaj się, no hej. No, siedem minut i magiczna walizka jest. Te. Turururu. O, baby sugar. O, honey, honey. Tu, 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 tu. Dobra, zaraz będzie ciąg dalszy.